Sinumedin. Tak, spray na zatoki. Właśnie kupiłam w aptece. Zaczyna działać już nawet po pięciu minutach. Udrażnia zatoki.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Działa przeciwbakteryjnie. Zmniejsza stan zapalny. Sinumedin pomógł? I to jak?
To jest bardzo dobre rozwiązanie. Sinumedin. Pogotowie dla zatok.
A czego pragniesz ty? Nie przegap wielkiej noworocznej wyprzedaży z darmową wysyłką. Na przykład na markę Vichy. Notino, perfumy i kosmetyki zawsze w atrakcyjnej cenie.
Grzybica paznokci zimą?
Jako podolog polecam Pirolam Lakier, bo działa już od pierwszej aplikacji.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
To którym smerfem dzisiaj będziesz?
Smerfem pilotem!
Pobierz Applejdu i zobacz, jak twoje dzieci odkrywają talenty smerfów z Kinder Niespodzianki. Figurki smerfów w co czwartej Kinder Niespodziance.
Niby takie same, ale wybierasz te, co do których masz pewność. A masz pewność, że twoja witamina D działa? Żeby mieć pewność, wybierz Ibuvit D trzy i powiedz tak leczniczemu działaniu. Tak dla jakości potwierdzonej w badaniach. Tak dla leku. Nowość. Ibuvit D trzy to jedyny taki lek z witaminą D trzy.
Wybierz lek, a nie suplement. Powiedz tak leczniczemu działaniu.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Pizza dla dwojga za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć? Tak, to nie promocja. W Pizza Hut codziennie pizza dla dwóch osób za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tylko w Pizza Hut.
Co tydzień do wygrania konkretna kasa, więc napełniaj miski i graj o nagrody. Ty kupujesz chrupiące Cheetosy i wpisujesz kod, a my napełniamy miski zwierzakom. Każdy zarejestrowany kod to szansa na nagrodę dla ciebie. Dowiedz się więcej na cheetos kropka p l.
Na program zaprasza sponsor, właściciel sklepu internetowego z modą answear kropka com.
Chcę zwęzić tę sukienkę. O tyle.
Nieźle pani schudła. Zazdroszczę. Pani coś bierze na odchudzanie?
Nie, skąd?
Guzik prawda, a Hepaslimin?
Biorę, ale na wątrobę. I bardzo sobie chwalę. Proszę, Hepaslimin. Zdrowa wątroba.
I prawidłowa masa ciała. Pani już nie musi się odchudzać. Ale widzę, że Hepaslimin jest skrojony dla mnie. Też muszę zadbać o wątrobę.
Hepaslimin. Zdrowa wątroba i smukła sylwetka. Teraz nowość Hepaslimin z witaminą D trzy.
A brała pani jakieś leki?
Brałam, przepraszam. Zaschło mi w ustach. Często mi się to zdarza. Czy mogę napić się wody?
Suchość w jamie ustnej to objaw chorobowy, dlatego polecam pani Xerostemin. Woda to rozwiązanie na chwilę, a Xerostemin to wyrób medyczny, który nie tylko nawilża jamę ustną, ale zapobiega jej wysychaniu. Dzięki temu Xerostemin daje naprawdę długotrwały efekt.
Od razu lepiej. No nie wiedziałam, że jest takie proste rozwiązanie.
Suchość w ustach minie po Xerosteminie.
Zawsze zasypiam bez problemu. Pomaga mi Valerin Sen.
Odkąd stosuję Valerin Sen, świetnie śpię, mimo że pracuję na zmiany.
Już nie budzę się w środku nocy.
Valerin Sen sprawia, że rano wstaję wypoczęta.
Gonitwa myśli nie przeszkadza mi już zasnąć.
Valerin Sen to dla mnie spokojnie przespana noc.
Zawiera naturalne składniki.
Nareszcie wiem, co to dobry sen.
Biorę Valerin Sen. Nie ma na co czekać.
Valerin Sen. Zdrowa dawka snu.
Tylko w Lidlu i tylko w tę środę. Taka oferta. Z kuponem Lidl Plus. Wszystkie produkty chemiczne do sprzątania i zmywania. jeden plus jeden gratis. Tak, tylko w tę środę. Wszystkie produkty chemiczne do sprzątania i zmywania. jeden plus jeden gratis. Bezpieczne zakupy w Lidlowych cenach.
Odwołajmy to spotkanie, z tymi zatokami nie dam rady.
To weź Sinumedin.
Sinumedin?
Tak, spray na zatoki. Właśnie kupiłam w aptece. Zaczyna działać już nawet po pięciu minutach. Udrażnia zatoki.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Sinumedin pomógł?
I to jak?
To jest bardzo dobre rozwiązanie. Sinumedin. Pogotowie dla zatok.
A czego pragniesz ty? Nie przegap wielkiej noworocznej wyprzedaży z darmową wysyłką. Na przykład na markę Lacoste. Notino, perfumy i kosmetyki zawsze w atrakcyjnej cenie.
Tylko tyle dzielicie od pokonania objawów przeziębienia lub grypy. Febrisan. Weź, bo działa. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Amol radzi sobie z takim przeziębieniem.
I z moim bólem głowy też.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Ból towarzyszący ząbkowaniu może być łagodzony przez Anaftin Baby. Miękka szczoteczka aplikatora delikatnie masuje dziąsła, podczas gdy żel tworzy barierę ochronną przed bólem. Z Anaftinem Baby możesz zapomnieć o cierpieniu. Anaftin Baby. Żel na ząbkowanie.
Ej, a co z resztą rodziny?
Spokojnie. Anaftin na afty i uszkodzenia błony śluzowej szybko chroni przed bólem i wspomaga naturalny proces gojenia. Dodatkowo Anaftin ma aż trzy wygodne formy. Anaftin.
Na afty
i uszkodzenia błony śluzowej jamy ustnej dla,
dla całej rodziny.
Od piątku do niedzieli tylko w K F C. Zamów swój ulubiony kubełek i odbierz drugi pięćdziesiąt procent taniej. Mega okazja. Drugi kubełek twojego ulubionego kurczaka pięćdziesiąt procent taniej. Już w ten weekend.
O czym marzy zakatarzony?
O uldze na dół.
Katarscy wynalazcy mówią na to ksylożel. Udrożnia nos szybko i na długo. I nawilża śluzówkę. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Bez kataru, szybko, długo, ksylożel. A na katar dla dzieci katarscy wynalazcy polecają ksylożel dla dzieci.
We wszystkim, co robię, stawiam na maksymalną jakość. Więc gdy wypadały mi włosy, postawiłam na Biotebal Max. Dobry skład, sprawdzone działanie i jaki efekt. To dla mnie jest jakość.
Biotebal Max w podwójnej dawce to wysokiej jakości lek, który działa nawet na nadmierne wypadanie włosów.
A pierwsze efekty zobaczysz już po czterech tygodniach.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Maksymalne efekty z Biotebalem Max.
Uratował mnie. Jeszcze do niedawna, kiedy musiałem zostawać sam z chorymi dziećmi, to było istne piekło. Musiały brać antybiotyk i kilka innych leków, które im nie smakowały. Oczywiście dawałem też probiotyk. Teraz w naszej apteczce zadomowił się suplement diety Acidolac Junior o wyjątkowym kształcie misiotabletki i pysznym truskawkowym smaku. Zostaje z nami na zawsze. Acidolac Junior wspomaga też prawidłowe funkcjonowanie układu odpornościowego. Acidolac Junior. Smaczne misiotabletki dla dzieci. To jedyny produkt w kształcie misiotabletki przyjaznej dziecku.
Wiesz, nic mi nie pomaga.
Widzę, że są z tobą objawy choroby.
I stan zapalny.
Z Polopiryną Kompleks szybko zaczniesz je zwalczać.
Polopiryna Kompleks! Spadamy!
Polopiryna Kompleks zwalcza te wszystkie objawy i nawet stan zapalny. Nie dopuszcza do nasilenia objawów i może skracać czas ich trwania. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Jedyna wspólna rzecz to jest ten telewizor.
No.
No i jeszcze kuchnia.
No jak widzę, na kuchni wszystko tip-top.
Noże już nie będą potrzebne.
Nie!
No chyba, że...
Frania jest w ciąży.
Dobrze, że Frania to niania.
Proszę zawieźć panią Skalską na U S G.
A teraz weź znajdź dobrego lekarza.
Kim jesteś? Dzień dobry, doktor Sean Murphy.
The Good Doctor czeka na wszystkich Polaków. Windykatorzy z miasta długów też.
Wszystko rozumiemy, ale długi spłacać trzeba.
Coś okropnego. Cieszę się, że myślimy tak samo.
No jasne, no bo co ludzie powiedzą? Dlatego...
Nie martwiłbym się bogami.
A zwłaszcza gniewem wikingów.
Vox populi, vox dei.
W świecie według kiepskich to święta prawda.